Dobrze, proszę Państwa, przede wszystkim zacznę od podziękować, podziękowania, że pan premier przyjął zaproszenie na dzisiejszą uroczystość. Dla K G H M-u jest to wielka rzecz. Jesteśmy na placu budowy jednego z trzech szybów i trzeba pamiętać o jednej rzeczy. To dzisiaj symbolicznie pan premier jest na budowie, rozpoczęciu budowy szybu Retków, ale zamiarem K G H M-u jest uruchomienie trzech szybów w ciągu najbliższych dziesięciu lat. Proszę Państwa, circa półtora kilometra pod miejscem, w którym stoimy, są e, ogromne zasoby miedzi. Jeżeli mówimy o Dolnym Śląsku i Polsce, to tak naprawdę zasoby miedzi są jednymi z największych na świecie, a jeżeli chodzi o Europę, bezwzględnie największymi. Są też niestety, oprócz tego szczęścia, które mamy, które mają wszyscy obywatele tego kraju, dlatego że to jest bogactwo wszystkich obywateli tego kraju, są jednak rzeczy, które sprawiają, że te zasoby nie są tak łatwo dostępne. Oprócz tego, że są bardzo duże, to jest to półtora kilometra pod ziemią i są na bardzo dużej powierzchni. Proszę Państwa, niedostępne są również dlatego, że są różnego budowa geologiczna i hydrogeologiczna jest taka, że, że nie tak łatwo tam się dostać. <clears throat> Proces budowy będzie wieloletni i proces budowy będzie też bardzo kosztochłonny, będzie to bardzo duża inwestycja. Dla K G H M-u jednak kluczowa, żeby utrzymać co najmniej, a marzeniem K G H M-u jest zwiększyć produkcję z zasobów własnych. Jesteśmy też na placu budowy, w którym no, ważne jest to, że wykorzystujemy też własne kompetencje, własne doświadczenia, blisko już sześćdziesięciopięcioletnie i, i jest to kolejny, będzie to kolejny szyb, kolejne trzy szyby w ciągu następnych lat. Żeby móc uruchomić tę inwestycję, to no, chciałbym jeszcze za jedną rzecz podziękować panu premierowi, za to, że atmosfera i rzeczowe rozmowy z Ministerstwem Finansów przy aktywnym wsparciu ministra aktywów państwowych doprowadziły do tego, że na bardzo zaawansowanym etapie są rozmowy na temat optymalizacji podatku od kopalin i poszukania czegoś, co się nazywa optymalnym kompromisem, żeby spółka mogła się rozwijać, żeby ta miedź była nasza, a jednocześnie, żeby właściciel złoża miał z tego korzyść. Tyle, proszę Państwa, myślę, że i tak za długo, przepraszam.
Bardzo dziękuję, panie prezesie. To dla mnie wielka satysfakcja, że mogę być tu w tym miejscu, które daje nadzieję na bardzo poważne przedsięwzięcie, bardzo poważne w przyszłości zyski. I to zyski liczone nie tylko w pieniądzach ze sprzedaży produktu, jakim szczyci się K G H M w Europie i na całym świecie, Nie chodzi tylko o, o to finansowe znaczenie polskiej miedzi, ale jak Państwo dobrze wiecie, miedź, podobnie jak inne metale, ale ostatnio szczególnie miedź, nabiera też znaczenia, powiedziałbym, geopolitycznego i nie ma w tym ani słowa przesady. Nasze bezpieczeństwo, zarówno gospodarcze, bezpieczeństwo K G H M-u, regionu, o tym pan prezes już mówił, musimy myśleć w kategorii takiej strategicznej, w perspektywie nie roku, nawet nie pięciu lat. Nasze huty, które przerabiają polską miedź, muszą mieć co robić także w przyszłości, nie tylko za właśnie dwa trzy lata, ale ta miedź jest także absolutnie strategicznym surowcem, czy przerobiona miedź w tak ważnych dla nas u gałęziach gospodarki, jak przede wszystkim energetyka. Ja jadąc tutaj do, do mm, kombinatu, a właściwie w to miejsce, gdzie, y, gdzie zaczęły się wiercenia, przygotowałem sobie taką informację, która przemówi Państwu do wyobraźni. Jak wiecie, budujemy, y, i to są wielkie przedsięwzięcia, y, farmy wiatrowe. To jest offshore, te, które są w Bałtyku. I to jest no, dla nas niezwykle ważne źródło przyszłej i to niedalekiej energii. Tylko jedna wieża wiatrowa potrzebuje, i po prostu, przepraszam za kolokwializm, zdębiałem, jak się o tym dowiedziałem, blisko pięć ton miedzi. E, samochód, u, ten tradycyjny spalinowy potrzebuje trzydziestu paru kilogramów miedzi, tak?
Około trzydziestu kilogramów.
To, a elektryczny ponad osiemdziesiąt kilo miedzi. Jeden samochód. Więc to daje wyobrażenie, jak ważna miedź jest nie tylko dla nas, ale jak ważnym atutem, nawet politycznym. Yy, polska miedź może być w ręku każdego polskiego rządu, nie mówiąc o tym, o czym mówił pan prezes, czyli o, o zyskach, które są i w przyszłości będą zyskami i, i tak ma być wszystkich Polek i Polaków. U, u, więc y, stąd ta troska nas wszystkich o to, żeby K G H M się rozwijał. Bardzo dziękuję za informację, bo po to także przyjechałem, tę informację, że przestrzegacie tutaj też, w, myśląc o tej inwestycji, o naszej idei repolonizacji, to znaczy, że ten local content y, polskiej firmy będą praktycznie w całości odpowiedzialne za y, tę inwestycję. Tutaj mamy no, ten początek roboty, y, y, ta, ta instalacja, którą Państwo widzicie za naszymi plecami, to jeśli dobrze wiem, to to jest P B K, Przedsiębiorstwo Budowy Kopalń. Tak?
P B K S,
Jedynym wykonawcą tak naprawdę.
I dowiedziałem się także od pana prezesa, że inne firmy, które są własnością K G H M-u, będą odpowiedzialne no, w dziewięćdziesięciu procentach za, za całą tą inwestycję. I to jest na lata roboty, tak? To i mówimy tutaj o pracy dla, w konsekwencji dla kilkunastu tysięcy ludzi. To też jest nie bez znaczenia, jak się państwo domyślacie. Mówimy o miedzi, mówimy o srebrze. Jeśli też dobrze zanotowałem w pamięci, jesteśmy drugim na świecie producentem srebra.
Tak, jesteśmy.
Dzięki wam, znaczy dzięki K G H M-owi.
Tak.
Trochę złota, więc jest co się świecić tutaj. Ta skromna, ten, ten żółta tabliczka, czy no taka fosforyzująca, oznacza ten wykop na ten odwiert, to jest już na
Odwiert już jest wykonany na tysiąc sześćset, tysiąc trzysta sześćdziesiąt metrów głębokości.
tysiąc trzysta sześćdziesiąt metrów, czyli to jest ten poziom, na którym będziecie, na którym znaleźliście miedź i będziecie wydobywać. Mniej więcej tak, na tej, na tej głębokości. Zdajemy sobie sprawę, że to jest technologicznie no, gigantyczne przedsięwzięcie, bardzo skomplikowane. Niebieskie punkty, jakie tam widać, to z kolei będzie służyć składaniu, tak? I mrożeniu de facto, mrożeniu tego podziemia, tak żeby roboty mogły postępować.
W mrożeniu, tak.
No naprawdę jest, jest co robić, dlatego no, chcę bardzo wyraźnie podkreślić. Pan prezes nazwał to ostrożnie optymalizacją podatkową. My sobie zdajemy sprawę, że z jednej strony ten podatek, yy, który zawsze był takim no, trochę przytłaczającym ciężarem dla, dla K G H M, to nie jest nic, nic oryginalnego, to nie jest polski wynalazek. I tak jak pan prezes też powiedział, ta miedź jest własnością całego narodu, więc w jakiś sposób cała Polska musi korzystać z tej miedzi. Ale z drugiej strony K G H M musi się rozwijać. I, i dlatego podjęliśmy już tą decyzję o tym, aby, aby podatek był mniejszym ciężarem dla K G H M. Jestem absolutnie otwarty na rozmowę, aby w perspektywie czasu wraz z postępem robót ta, ten kontekst podatkowy był coraz bardziej korzystny z punktu widzenia K G H M-u. I to też jest w interesie nie tylko firmy, ale w interesie nas wszystkich. I ktoś powie, że późno, a ja powiem lepiej późno niż wcale. I na pewno będzie to przynosiło owoce takie, o jakich myślimy. I chciałem podziękować za, za dobrą robotę. To jest przykład też takiej ciągłości naszych wysiłków. Jest pan prezes K G H M-u, jest minister Kropiwnicki, który przez dwa lata tego pilnował bardzo pieczołowicie i wielkim sercem. Minister Balczun, pani wiceminister Zajdler będą, są naprawdę bardzo, no, i dalej będą pracowali każdy na swoim miejscu, żeby K G H M był tak jak do tej pory, ale jeszcze w większym stopniu prawdziwą perłą w koronie polskiej gospodarki.